Cześć, witajcie, z tej strony Mati, witam w dwudziestym czwartym odcinku z Robloxa. Lecimy z czwartą nocą. Dobra. I, i lecimy z czwartą nocą. Okej, dobra, ktoś dzwoni. Czemu podgłaśniam? Jak możecie sobie włączyć. Puścić. Dobra, wezmę to tutaj. Nie wiem, czemu coś tutaj, nie tutaj na górę. Ale dobra. Yy...
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen.
Zaraz coś usłyszycie.
Uh, I may not be around to send your message tomorrow.
Pewien sens, który gra w FNAFa, to wiedzą, o co chodzi.
It's been a bad night here for me.
Yy, Okej.
Um, I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Okay. Mm. Dobra.
Uh, hey, do me a favor.
Okej, Bonnie jest tutaj w
Maybe sometime uh, you could check in in the background.
jadalni. Dobra, Chica jest tutaj w łazience.
I'm gonna try to hold out until
No i tutaj jest dalej, Freddy się nie rusza.
you won't be so bad.
Też czwarta noc, więc Freddy się pewnie będzie ruszać.
I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Ym, dobra, jeszcze nie mówi. O, takie coś.
Oh no.
Yy, dobra. Yy, no i było takie coś. Okej, Foxy już się rusza. Ja się też będę stresować. Dobra. Foxy się nie rusza. Bo nie jest na korytarzu. Chiki nie ma, gdzie ona jest? Dobra, Chiki tutaj nie ma. Foxy biegł? Okej. Mm, jednak Chica tutaj jest. E, dobra. E, okej. Okay. Ja się będę musieć skupić, więc nie będę przecież żeby gadać, to się nie dziw się, że mu nie gadam. Po prostu będę chcieć się skupić, więc... No, więc no. Dobra. Freddy się ruszył, Freddy'ego już nie ma. Jest dopiero druga. Yy, Okej. Okay. Dobra, nie wiem, kto, czy ktoś tutaj był, dobra. Foxy jest na miejscu. Bo nie wrócił na korytarz. Yy, dobra. Yy, Bonnie tutaj jest dalej. Tutaj nikogo nie ma. Więc otworzę te drzwi.
Okej. Dobra. Okej. Okej. Okay. Dobra, oni przychodzą tak. Bo oni mówią w drzwiach i Chica, więc... Chica, więc... Dobra, Foxy biegnie. Zamknąłem drzwi, dobra, zamknąłem drzwi na pewno. Bo, no, zapomniałem, czy zamknąłem drzwi, czy nie, ale zamknąłem. Okej. Okay. Foxy się nie rusza. Freddy teraz jest tutaj, więc prawe drzwi nie będę otwierać. Yy, nie będę się zajmował się prawymi drzwiami, nie będę po prostu ich otwierać. Bo jak Freddy jest, to nie będę ich otwierać po prostu. Tylko się zajmę lewymi drzwiami. Jest już czwarta. Jak będzie pięć minut nagrywania, to wtedy i ileś tam sekund, to będzie piąta chyba. dziewięć sekund, nie wiem, ileś tam sekund. Wtedy będzie piąta. I jak będzie szósta, to będzie sześć ileś tam sekund. Jak będzie to pięć ileś tam sekund. Już wam to mówiłem w poprzednim odcinku z Robloxa. I tak już wam to mówiłem w poprzednim odcinku z Robloxa, chyba w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy w poprzednim, ale w którymś odcinku z Robloxa, z FNAFa. Ym, chyba w najnowszym nawet, nie wiem, już nie pamiętam. Okej, dobra. Freddy tutaj będzie, on tutaj będzie... On tutaj będzie stać. Dobra. Dobra, on poszedł. Dobra, on poszedł. Dobra, on tu raczej tak wolniej, tak szybko nie przyjdzie. Więc dobra. Czemu ja sprawdzam kamery? Znaczy, no Foxy'ego tylko. Prawe drzwi to, prawe drzwi to nie będę otwierać, bo po co? Nieważne są prawe drzwi, dobra. O nie, mam dziewięć procent. Dobra, czemu ja mam ja dobra, bo tego się patrzyłem. Czy nie musi yy, yy. Dobra. Teraz. O nie. Jest! Jest!
Dobra, myślałem, że się nie uda, ale się udało. No, się bałem, stresowałem się. I się... Się stresowałem po prostu. Yy, no, jest czwarta noc, też jest druga, też jest druga część.
Kyrie eleison, Jezu, Jezu,
Też jest... Też jest druga część, ale ja to... Yy, I pociągnąłem za tą dźwignię i jest piąta noc. Właśnie o to chodziło z tą dźwignią, że są dalsze noce. Chyba to z tym chodziło. Yy, nie wiem. Yy, nie wiem, czy o to z tym chodziło.
Mogło mi
Yy, pewnie... Pewnie o to z tym chodziło. No, yy, piąta noc.
Mogło mi kupy Mogło mi
Odcinek trwa siedem minut. W kolejnym, no, do kolejnego odcinka, który nie wiem kiedy będzie.
Odcinek trwa dwa miesiące.
Będzie nowy rok za parę dni. No i życzę wam w tym nowym, nadchodzącym nowym roku, no,
O kurwa, ta pizda znajduje.
szczęść, no w ogóle wszystkiego, wszystkiego najlepszego, tak, wszystkiego najlepszego, no, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, jakie wy chcecie sobie, żeby spełnić marzenia, pewnie takie marzenie też jest, nie, no, jakie byście chcieli spełnić sobie marzenia, no, pewnie takie marzenie ktoś ma, żeby ten, żebym ja wrzucał regularnie odcinki i tak będzie.
Szczęśliwego nowego roku. Pizdy. Siema, kurwa. Żegnam.
Dobra, to było koniec tego odcinka. Cześć!